Trzy proste rzeczy, które jeśli wdrożysz, poprawią znacząco Twoje śpiewanie. Pierwsza to sprawdź, czy podnosisz swoją głowę w trakcie wdechu. Jeżeli robisz oddechy w ten sposób, no to nie pomagasz wcale swojej krtani, a wręcz przeciwnie, bardzo jej utrudniasz i to powoduje, że masz ochotę kaszleć, że się odkłada flegma, że struny są wysuszane regularnie i one po prostu mogą czuć się obciążone. Dlatego spróbuj po prostu przytrzymać swoją głowę i zacząć opuszczać żuchwę w dół w ten sposób. Drugi tip to śpiewanie do przodu i do tyłu zamiast do góry i w dół. Wyobraź sobie, że dźwięk jest przed tobą i śpiewasz do publiczności, że śpiewasz dla innych, że śpiewasz prosto z serca, jakbyś chciał kogoś przytulić. Ale nie śpiewaj, wyobrażając sobie, że wysokie dźwięki idą do góry i podnosząc głowę do góry, i nie śpiewaj również w dół, ściągając głowę w dół, ponieważ blokujesz sobie, że tak powiem, ten przepływ, a o krtani też już było, więc zerknij sobie, dlaczego nie warto tego robić i to jest w filmiku o krtani. Trzecia rzecz, której nie warto robić, to jest chomik, czyli przepychanie powietrza w trakcie śpiewania. Chomik, czyli mniej więcej coś takiego. Albo wyobraź sobie tort urodzinowy i świeczki, kiedy zdmuchujesz ja. Dlaczego nie warto tego robić? Otóż właśnie wtedy przepychamy powietrze przez nasze struny głosowe i struny głosowe nie są w stanie się w pełni zewrzeć, czyli dotknąć sobie i jest przerwa, kiedy ten mocny strumień powietrza przepycha przez struny głosowe. Nie brzmi to dobrze, powoduje niezwieralność strun głosowych, powoduje problemy ze strunami głosowymi, powoduje, że czujemy suchość, że czujemy, że coś jest nie tak z naszymi strunami głosowymi i dlatego warto wyeliminować ten odruch. Warto swobodnie oddychać, ale nie przepuszczać na siłę tego powietrza przez naszą krtań. Nie rób chomika. Zapraszam Cię, zaobserwuj mój profil, żeby mieć więcej informacji ode mnie, żeby mieć więcej takich filmików i pozdrawiam Cię bardzo serdecznie.